Wstępne badanie stomatologiczne obejmuje ocenę budowy symetrii czaszki, ocenę zgryzu, kondycji dziąseł, ruchomości zębów, ich braku lub nadliczbowości oraz obecności przebarwień i osadów. Do dokładnej oceny niezbędne jest badanie zwierzęcia w znieczuleniu ogólnym. Wszystkie nieprawidłowości odnotowywane są w karcie stomatologicznej pacjenta. Podstawą diagnostyki w stomatologii są zdjęcia rentgenowskie. W naszej klinice dysponujemy systemem przewodowej bezpośredniej radiografii cyfrowej, która umożliwia przeglądanie zdjęć na ekranie monitora w kilka sekund po ich wykonaniu. Tylko prawidłowa diagnostyka pozwala na skuteczne przeprowadzenie zabiegów profilaktyczno-leczniczych w obrębie jamy ustnej. Do higienizacji używamy skalera ultradźwiękowego, który w dokładny i bezpieczny dla szkliwa sposób usuwa kamień i płytkę nazębną. Do zabiegów wykorzystujemy najwyższej klasy aparaturę stomatologiczną umożliwiającą przeprowadzenie ekstrakcji, opracowywanie ubytków, leczenie kanałów korzeniowych, a także polerowanie koron zębów. Kluczowym elementem są regularne kontrole oraz codzienna dbałość o higienę jamy ustnej naszych pupili.